Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku, z tej strony Łukasz TuttekHS Lipka, a to jest Droga do Legendy. Niestety nie udało się w poprzednim odcinku dokończyć um, tej gry, dlatego że kapłan wyjątkowo długo grał, wyjątkowo długie tury robił, dlatego w tym odcinku kończymy, kończymy tą grę, walczymy o wynik sześć trzy, co najmniej sześć trzy, walczymy o honor, mam nadzieję, że to nam się uda. Serdecznie zapraszam na ten odcinek. Zmienny cień, no nie mam jakichś dobrych kart talii, <laughs> więc to nie jest tragiczne.
Jeszcze szczypta i
Możemy tu zagrać portal, tu wymienić. No to zróbmy tak, portal siedem cztery. Nie, i tak w ten sposób powinienem wymienić. Dlaczego? Dlatego, że kapłan jest bardzo słaby, jeśli chodzi o zadawanie punktu obrażeń, więc nawet jeśli tutaj wymieni, to tu będzie mu ciężko zadać jeden punkt obrażeń. Dlatego właśnie kapłan jest na arenie słaby, bo nie ma prawie opcji, żeby on zadawał jeden punkt obrażeń. To jest jego największa bolączka, największa strata na arenie. Oczywiście, tu sobie zabije, ale te sześć jeden i co? On nie zagra jednostki sześć sześć, bo sześć jeden za darmo zabije, a nie ma jak zadać tego punktu obrażeń. Ta moc specjalna to jest bolączka kapłana. Oj, psychotron. No dobra, zagramy jeźdźca, jeśli nie będzie miał słowo cienia ból, to będzie to dla nas korzystne. Myśli, czy nie zagrać jeszcze czegoś. Panie kapłanie, bo drugi odcinek mi zleci na panu, no. Drugi odcinek nam zleci. Jeździec Kodo, atak, atak. I widzicie, jednostka za pięć many, która miała sześć jeden statystyki, zabiła jednostkę za pięć many. Więc no tak jak mówię, to jest, to jest główny kłopot kapłana, że on nie ma jak zadawać tego punktu obrażeń. Co teraz? Akceptowalne. Dziwię się, że w poprzedniej turze tego nie zagrał, bo mógł to zagrać w poprzedniej turze. Zabijemy to po prostu kulą ognia. Polimorfia? Nie. Kula ognia, dlatego że jeszcze to jest kapłan, jeszcze może mieć jakąś dużą jednostkę. No teraz jest walka tak naprawdę o karty z wierzchu, bo nikt nie narzuca presji wartości wystarczającej i ja mam jedną kartę i on miał jedną kartę, dobrał teraz jedną, bo jest jego tura, więc teraz jest tylko i wyłącznie zabawa, kto będzie lepiej dobierał. Ja zbytnio dużo kart na późniejszą fazę w talii nie mam już i to może być pewien problem. To może być pewien problem, że większość moich kart w talii to są karty tanie. Czy piromantę chcę dogrywać?
Tak jak mówiłem, kapłan jest bardzo słaby w zadawaniu punktu obrażeń. Więc ja wolę to w ten sposób zrobić, bo więcej prawie już zaklęć nie mam w talii. I teraz mam więcej obrażeń po prostu, a żeby kapłan zaatakował tutaj, żeby zabił dwie jednostki, ciężko mu będzie. Ciężko mu będzie, ewentualnie mogłem te trzy trzy przetrzymać, żeby nie miał rozbłysku światłości, tak? Ale tylko rozbłysk światłości mnie za to kara. No to niestety dobra karta z wierzchu dla niego. Pytanie, czy wymieniam. Pytanie, czy wymieniam. Wydaje mi się, że nie. Owszem, to by było potencjalnie osiem obrażeń, ale łatwo by mu było dostać odpowiedź na to. Ataku-, atakuje mocą specjalną, dlatego że jeśli on wymieni tutaj, potem podleczy, zostanie mu um, pięć punktów zdrowia, tak? cztery punkty zdrowia. I wtedy trzy jeden plus moc specjalna to zabija. Ale... O matko boska, on ma tak fatalne karty i dostaje je teraz ciągle z wierzchu. Ach, szkoda. To jest fatalna karta na arenie, zwłaszcza na kapłanie, gdzie nasza moc specjalna na kapłanie jest po prostu fatalna. Jestem trochę zły. Jestem trochę zły, bo ja dostaję jeden dwa, ja dostaję trzy trzy, a on dostał sześć sześć, osiem osiem. I trzy sześć. No i to jest koniec. I to jest koniec i marzenia nasze o sześć, co najmniej sześć trzy legły w gruzach.
Przepyszny sok z żuka! Co mnie szturchasz?
No widzieliście, co tu się stało. No. Czuję ból, ale co zrobić? Powiedziałem kilka tur wcześniej, że będzie to walka o karty z wierzchu. Czy mogłem to zagrać inaczej? Czy mogłem narzucić presję wartości wystarczającej? Raczej nie. Raczej nie. No nic, no tylko zapłakać i grać dalej. No. Czy mam kartę, która ratuje? Chyba nie. Szalony bombiarz, jeśli trafi dwa razy, raz tutaj, raz tutaj. Nawet on nie pomógł. Nawet on nie pomógł. Gdyby trafił raz tutaj, ja bym co dostał? Co mi zostało z dużych jednostek? No, no, no nie, no tak się nie bawimy, że on takie karty dostaje z wierzchu, a my...
Tym razem ci się uda.
A my same dziadostwa. No dostaliśmy trójkę, jedyn, trójkę, dwójkę, dwójkę, on dostał... Ups, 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 ups. Przepraszam za to. Czekajcie.
Przepraszam za to zepsucie green screenu, ale posypał mi się montaż świetlny, że tak powiem. I muszę teraz ratować sytuację. O! Jest. Nie widzieliście tego? Ciii. Ciii. Przepraszam za usterki techniczne. Życie to nie bajka. Dobra, już jest wszystko dobrze. Przepraszam, lampa mi po prostu spadła z wrażenia po tym, jak zobaczyła to, co się stało w tej grze i to, co dobierał kapłan. Więc mam nadzieję, że mi wybaczycie i nikomu, nikomu o tym nie mówcie, co tu się stało. Nie widzieliście tego zielonego tła, nie widzieliście tego. Ciii. Dobra, trzy pakiety, może pakiety mi osłodzą to, co się wydarzyło w tamtej grze. No zawsze złota karta, tak? Ale no znowu jedna zwykła i to... Boję się o tą lampę teraz. Boję się o tą lampę teraz. Dwie zwykłe, widzicie? Już po tej dziesiątej, dziesiątym pakiecie coraz lepiej jest. I... Chwilowe tylko. Chwilowe tylko polepszenie życia. Dobra. Końcu, kończymy ten odcinek, w sensie... Do końca tego odcinka będziemy po prostu wybierać karty na arenie. Najlepszy czarnoksiężnik, potem Łotr, kapłan, top pięć sześć. Więc czarnoksiężnik, no bierzemy najlepsze klasy, zwłaszcza, że potrzebuję teraz złota. Słońcowierca, perełka. Perełka, jeśli chodzi o areny. sześć mana cztery pięć, statystyki za ten koszt słabe, ale ogólnie bardzo solidne na arenie. pięć zdrowia na arenie robi robotę. Plus no ta boska tarcza, prowokacja, coś pięknego. Mikstura jest dobra, żmij jest, jeśli mamy smok, sm, jeśli mamy smoki, to jest dobry. Jeśli nie mamy, to jest fatalny. Ale no słońcowierca jest po prostu pewne. Przyjazny barman bardzo dobry na czarnoksiężnika, dlatego że leczenie nam się przyda ze względu na naszą moc specjalną. Uczestnik turnieju bardzo słaby, znaczy no nie bardzo słaby, ale słaby ze względu na to, że ginie od mocy specjalnej. Jeden punkt zdrowia prawie nigdy nie jest dobry. Niestabilny jest dużo słabszy niż przyjazny barman. Zombiak, najlepsza jedynka w grze. Yeti, bardzo dobra czwórka. Herold, fenomenalna czwórka na czarnoksiężniku. Dlaczego? Dlatego, że jeśli mamy demony, jeśli to wyciągnie demona, to automatycznie wygrywa. To jest bardzo dobre na arenie. I demony mamy bardzo często, demony są ogólnie dobre, więc pytanie, czy zombiak, czy Herold. Ja chyba wezmę Herolda. Herold sam wygrywa gry. Zombiak jest fenomenalny dla czarnoksiężnika, ale Herold sam wygrywa gry. Zabójca zbyt wolny, za siedem many chcemy mieć jednostkę sześć sześć, która zadaje trzy punkty obszarowo. Korsarz słaby, szalony alchemik nie jest tragiczny, więc weźmy szalonego alchemika. Akolita bólu nie pasuje do czarnoksiężnika ze względu na naszą moc specjalną. Chochlik krwi przeciętny, tragarz oręża przeciętny.
I Chochlik krwi psuje mi Herolda, więc ja wezmę tego tragarza. Twórz bagien, bardzo dobra karta na arenie. Super statystyki plus prowokacja, gdzie na czarnoksiężniku prowokację chcemy. Champion jest ok. Zależy jak mamy, jaką mamy talię, ile stronników, ilu stronników, którzy będą na stole, będą tak jakby zagoniami na przykład, którzy zostają na stół, tak. Zależy od tego po prostu, czy będziemy ten stół kontrolować, czy nie. Chodzenie jest dobre, ale stwórz bagien po prostu wygrywa. Chemiczka dobra, gladiatorka świetne statystyki za pięć many, kapłanka Eluny słaba. Wydaje mi się, że wolę gladiatorkę ponad chemiczką. Po prostu to są świetne bazowe statystyki. Kacz kryształu, na razie mamy tylko jednego demona, ale i tak w porównaniu do dwóch pozostałych kart, no to są po prostu ok statystyki plus możliwy dobry okrzyk bojowy. Fatalna karta, za wolna karta do naszej talii schwytany, więc weźmiemy po prostu w porządku dwójkę, dwa mana trzy dwa, ujdzie w tłumie. Mamma mia. Zaczynał się, zaczynała się dobrze talia, teraz mam do wyboru trzy fatalne karty. Oj, sędziwy mag, nie mam zaklęć ptasi. No weźmy tego mistrza, ale, ale to nie jest dobre. Za dwa many trzy, jeden trzy ginie od bagiennego raptora na przykład i tyle. Pytanie, czy chemiczkę, czy Yeti wolę. Pytanie, jak bardzo chcę zwolnić talię. Yeti ma lepsze statystyki, chemiczka ma super okrzyk bojowy. Wydaje mi się, że wezmę chemiczkę nawet. Yeti dawniej był dużo lepszy, bo teraz na przykład w momencie, kiedy po, pojawiła się piątka pięć sześć, to Yeti traci, tak? Bo Yeti za darmo ginie od takiej gladiatorki, więc ja wezmę tą chemiczkę. Pokorny giermek, bo rycerz jest słaby i pająk, mimo że brakuje mi trójek, też jest słaby. Więc weźmy tego giermka. Porucznik bardzo dobra dwójka, chemiczka świetna czwórka, znaczy no świetna, bardzo dobra. Działo okrętowe w porządku dwójka, porucznik na pewno lepszy. Mamy raz, dwa... <clears throat> Przepraszam, głos trochę tracę. Nie wiem, czy ja nie wolę chemiczki. Przecież no porucznik jest bardzo dobrą dwójką. Weźmy chemiczkę. Skamieniały za wolny, mimo że mamy tam jedną synergię. Ogrzymak nie mam zaklęć, więc weźmy rycerza. Śmiertelny wir. Brakuje mi zaklęć, brakuje mi też trójek, ale znacznie bardziej brakuje mi zaklęć. Żywiołak, dobry tempo swing, czyli zmiana, zmiana tempa, w sensie, że my zamrozimy dużą jednostkę przeciwnikowi, sami wjedziemy na stół z jednostką pięć pięć, jest to bardzo dobre na arenie. Abrakaras Ham, brakuje mi zaklęć, ale to jest zaklęcie tak naprawdę, które przyzywa stronników, więc weźmy żywiołaka. Mikstura. Świetna opcja do usunięcia stronnika przeciwnikowi. Problem jest taki, że ja demonów w ogóle nie mam do wyboru. No dobra, miksturę nie będę narzekał, bo jest świetna. Brakuje mi trójek. Zdecydowanie najlepszą trójką jest Krwawy Rycerz. Bardzo obecnie są popularne, popularne boskie tarcze, więc zdecydowanie Krwawy Rycerz. Kolejne wybory. Zaraz po krótkiej przerwie, na którą zapraszam. Do zobaczenia za momencik.
Witam po krótkiej przerwie. Obecnie siedemnasta karta do wyboru. Krwawy rycerz, tak jak przed przerwą powiedziałem. No i zobaczmy, co jest dalej. Nikczemny czy mściwy? Mamy piątki dwie, mamy czwórki. Chemiczka to nie jest czwórka. Chemiczka to jest bardziej późniejsza faza gry. Jako dobór po prostu tej, tej mikstury. Więc wydaje mi się, że nikczemny. Jako po prostu dobra czwórka, tak? pięć cztery, wolę cztery pięć statystyki, ale pięć cztery z prowokacją zyskuje. Brakuje mi trójek, ale przemytniczka jest po prostu fenomenalna na późniejszą fazę. Mroczny kontrakt też nie jest wbrew pozorom zły. Ale do naszej talii, gdzie mamy w miarę wolną talię, to nie pasuje. Więc weźmy przemytniczkę. Potrzebuję w ogóle demonów. Nie wiem, co się stało z moimi demonami. Korsarz pięć cztery, tygrys, świetna piątka. Korsarz przeciętna czwórka. E, czy mamy smoków do technika? Brakuje mi trójek. Brakuje mi trójek. Smoki, smoki, smoki. Nie mamy smoków. Ja wezmę tygrysa. Świetna piątka. Oczywiście piątek nie potrzebuję, ewentualnie jedną. Ale tygrys jest zbyt dobry. Ojej. Berserker nie, mamy za dużo piątek. Historyczka, nie mamy smoków. No nie mamy. Więc kałużniak, jako po prostu zwykła dwójka. Korsarz, magik. Magik nie pasuje, nie mamy smoków, mamy tam kilka bestii, jednego murloka, to jest za mało. Problem tej talii jest taki, opętany kmieć jest świetny, zbir za wolny do tej talii, fruwająca, mimo że brakuje mi trójek, to jest fatalne. Prastary czy ma jakąś synergię? Z, z chemiczką i z grobowym pająkiem. Kurczę, wziąłem Herolda ponad zombiakiem, a nie miałem do wyboru ani jednego demona chyba. Pytanie, czy stwór, czy prastary? Prastary mi się wydaje lepszy. Widzący, brakuje nam trójek, a leczenie na czarnoksiężniku jest bardzo dobre. Uliczny to jest demon. <laughs> Tak, ale to jest fatalny demon, zwłaszcza że mam tylko jedno zaklęcie, które zadaje obrażenia. Pani Mikstur czy Szatkownik? Szatkownik jest świetną czwórką, Pani Mikstur jest świetna dla czarnoksiężnika. Czy ja mogę zrezygnować z szatkownika? Mamy raz, dwa, trzy, cztery pewne czwórki, trzy czwórki, które dobierają. I mamy dwie jedynki, tak? Nie, ja wezmę szatkownik. Szatkownik jest zbyt dobry, żeby go pominąć. To jest demon, ale to jest demon słaby do naszej talii, gdzie nie mamy żadnej karty, która odrzuca, więc weźmy świetną dwójkę w postaci żonglera. Kurczę, no proszę, demona. Czwórek mamy wystarczająco, weźmy kolejną dwójkę. Ale kurczę.
To jest demon. To jest demon, który ma synergię z Heroldem. Nie jest to dobry demon, ale posiew szaleństwa i pomniejszy bukanier jest słaby. Kurczę, no nie mamy zaklęć. Mamy dwa zaklęcia na trzydzieści kart. No chemiczka może coś uratuje. Że ja nie miałem do wyboru demonów, to naprawdę jestem, jestem w szoku. Dobra, no zagrajmy pierwszą grę, ale nie wróżę sukcesu. No nie wiem, kiedy ja ostatnio miałem taką sytuację, żebym nie miał demonów do wyboru. To było naprawdę dziwne. Ani obszarówek, ani demonów, ani zaklęć. Dobra, opętany zostaje, reszta do zmiany. Chociaż widzący może ma mało trójek. Nie, potrzebuje dwójki. Więc opętany tylko zostaje. W sumie mogłem więcej jedynek wziąć. Żałuję bardzo, że wziąłem Herolda ponad zombiakiem, no ale to był czwarty wybór chyba, gdzie demony bardzo często bardzo dobre są, tak? No trudno się <laughs> mówi, trudno się mówi, żyje się dalej, ale jakie to życie, moi mili, jakie to życie. No panie szamanie, bo jak ja nie zdążę znowu odcinka skończyć, bo będziesz przedłużał, to naprawdę trzy karty aż zostawił, czyli ma dobrą rękę, czyli ma pewnie jakąś broń, co mnie nie cieszy.
Wyciągnijcie to ze mnie!
Czyli ma pewnie jakąś broń, co mnie nie cieszy. W sumie nie bawiłem się jeszcze tą mapą. Coś tą strzałą się robi, czy nie? No proszę, dlatego zostawił całą rękę. Działo czy raptor? Wydaje mi się, że... Chociaż nie, działo jest lepsze w przypadku, jeśli by miał broń. Bo oczywiście raptor by to wymienił, ale jeśli on ma broń, to działo jest bardziej stabilne. Broń za dwa, mówię o tej broni, która przyzywa też nefrytowego golema. A tu się co robi? Tu coś można... Może coś wybuchnąć? Chyba nie, co? O proszę! No ale w następnej turze będzie miał jeden manę, tak? Z możliwą monetą, ale dalej to jest jeden many. Więc to nie jest aż takie tragiczne. My mamy dwójkę, czwórkę, piątkę, znaczy to jest, to, to robi za naszą trójkę. <laughs> Bagienny Raptor. Dlaczego Raptor nie Barman? Dlatego, że Barman w późniejszej fazie nas uleczy, a trzy dwa też jest lepsze w przypadku, jeśli on by zagrał znowu jeden trzy. A jak zagra jednostkę dwa jeden, tradujemy, wymieniamy jeden jeden, więc Barmana też nie potrzebujemy. Więc w każdej sytuacji tak naprawdę Raptor jest lepszy. Czy jest moneta? To jest chyba moneta, on chce chyba zagrać monetę, zgadza się. Moneta do dwa trzy, do trzy dwa. Najpierw zagrywamy pająka, dlatego żeby ropucha nam nie zabiła tej jednostki jeden jeden. Więc lecimy z pająkiem.
Mukla czy grizzly? Wydaje mi się, że mukla. Czy bestia? W sumie może bestia? Tak, wydaje mi się, że bestia. Najpierw atak jeden jeden. W przypadku, jeśli będziemy mieli pecha. Mamy pecha oczywiście. Specjalnie, żeby to się nie wydarzyło, jeszcze najpierw zagrałem pająka, ale życie to nie bajka, zwłaszcza na tym nowym koncie moim drogi do legendy. Nieszczęśliwy jestem. Nieszczęśliwy jestem na tym koncie i idzie nam naprawdę słabo. No to gladiatorka i trzy trzy w twarz. Oczywiście mógłbym to cofnąć, ale to jest zbyt mała wartość, bo pięć cztery by za darmo zginęło od jednostki cztery dwa. Więc nie ma sensu. Panie szamanie, musimy troszkę przyspieszyć, bo jeśli kolejny odcinek nie skończymy ze względu na to, że robisz wolno tury, to będę smutny. To będę smutny. Co tutaj za magia się dzieje w tym, tym lewym górnym rogu? Nie wiem, co tu się dzieje za magia.
Tak sobie myślę.
Jeśli masz czas się bawić mapą, to wiesz, że przeciwnik zamula, prawda? Oj, to boli. Byle nie teraz prowokacja jakaś. Dobra, czyli możemy zabić zero trzy i to jest bardzo istotne. W sumie może chemikiem to zabijemy. I żongler ma jedno zadanie. Jeśli żongler trafi, to wygramy. Dobra, no wystawiamy się na obszarówkę, ale co zrobić? No, życie to nie bajka, ale jestem naprawdę, jestem naprawdę na tym koncie nieszczęśliwy. Mówcie co chcecie, ale na tym koncie pamiętacie każde kodo, jak się nazywa ta bestia, kodo trzy pięć, która zabija jednostkę z atakiem dwa, dwa lub mniej. Za każdym razem jak było pięćdziesiąt procent szans nie trafiałem. Tak samo z tym żonglerem. Mówcie co chcecie, ale na tym nowym koncie jestem nieszczęśliwy. No niestety Zgładziciel robi tu dużo. Zgładziciel robi tu dużo. No atak tu trzy pięć w trzy trzy, atak w twarz. No nie ma na czym się zastanawiać, panie szamanie, bo czasu nam brakuje. Zagramy tą bestię, ale no nie jest to super sytuacja. Dlaczego tutaj wymiana? No trzy trzy. No nawet ja to mogę cofnąć i ciebie za to ukarać. Panie szamanie. Jeszcze gdyby sensownie to przeciągał, ale on to przeciąga grając po prostu słabo. No dobra, liczymy, że nie będzie miał na to odpowiedzi. Ma pięć many. Zabić mało prawdopodobne. Może zamienić to w żabę. Może. Ale wtedy nie dostanie tej jednostki trzy trzy, więc nie ma takiej tragedii. My mamy chemiczkę plus prastary i prawdopodobnie tak zrobimy. I z chemiczki liczymy, że dostaniemy miksturę, która zadaje obrażenia za sześć many. Trzask, no to musi mieć farta. Nie ma farta. Czy on to dwa razy przyjmie? <laughs> Jeśli przyjmie to dwa razy, to zginie. Nie wiem, czy wie.
Uff, w ogóle nie zaatakował, co też jest dziwne. Chemiczka i podleczymy dziewięć cztery. Tak jest, o to miksturę mi chodziło. Wymieniam totem w przypadku, jeśli na przykład miał drugi trzask lub jakąś obszarówkę, żeby tej bestii nie mógł usunąć. Jeśli on nie będzie przeciągał, to zdążymy w tym odcinku. <laughs> Na to liczę, na to liczę, bo już naprawdę przerywać w trakcie, to ja wiem, że to się gorzej też ogląda. Degeneracja. Mówcie co chcecie, mówcie co chcecie, ale jestem strasznie, strasznie nieszczęśliwy na tym koncie. I nie skończymy, nie skończymy tego odcinka w czasie.
To niesamowite.
Wybaczcie, że się napiję, ale... Ale to już nie mam siły. Była jedna jednostka za dwa, tak? Jedna jednostka za dwa, czyli jedna sto sześćdziesiąta ósma, że... Jedna sto sześćdziesiąta ósma, tak? Nie wiem, ile jest dwójek. Nie, może przesadziłem. Może jest sto dwójek, nie wiem. Ale no szanse były bardzo małe. Potem sprawdzę, ile jest dwójek. Może jedna siedemdziesiąt, nie, więcej jest dwójek, nie wiem. Nie mam siły, naprawdę. No widzący zamienił się w proroka, ale powinienem zagrać wtedy widzącego. O, siły. Siły dajcie. No i nie, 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 nie. Jak teraz wleci mi obszarówką, to naprawdę. To naprawdę. Nie przeciągaj chociaż, panie car Kiro. Dobra, mamy wartość wystarczającą, tylko nie, tylko nie jakaś prowokacja teraz, czy jakieś inne czary mary. I nie przeciągaj już, panie. Panie Car Kiro, nie przeciągaj już. Dobra, moi mili, ja powoli już się z wami żegnam. Jest, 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 jest.
Koleje.
Do zobaczenia, moi mili, w następnym odcinku. Dziękuję za dzisiaj. W następnym odcinku kontynuujemy oczywiście naszą przygodę w drodze do legendy. Areny po golda, po złoto w grze. Obecny wynik jeden zero czarnoksiężnikiem. I w następnym odcinku będziemy kontynuować tę arenę. Na dziś to tyle. Kłaniam się. Do zobaczenia.